Cześć, witam was w kolejnym odcinku. Przed chwilą to miała być premiera, ale to było za długie dosyć. Już dwie osoby czekały i coś się popsuło. Ej, chcesz się bić, Adrian? Na noże? Poczekaj, nie, stój, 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 stój. Dobra. Jestem z pierwszej kamery, jak co. Zabiłem cię! Ty, ja się cały czas zabijałem. A, ja cię zabiłem. Co jest? Ty, ty, ty mnie nie umiałeś zabić nawet. Dobra, bijemy się jeszcze raz, czy co? No. Trzy, cztery. Puf. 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 <laughs> O nie. Puf. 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 <laughs> Bo ja uciekam. Dawaj, bijemy się jeszcze raz. No dobra, poczekaj. Yy, bo live będzie trwał... Nie live, tylko po prostu odcinek będzie trwał czternaście minutek. Nie wiem, czy zrobimy live'a, czy premierę. Chyba premiera, co? Adrian? Ty, co, co do mnie? Tak? Tak, to ja bez takich, nie? Co? <laughs> Ja mogę sobie wyłączyć jeszcze. O nie! O nie! Poczekaj, już filmuję. Poczekaj, nie, stop, stop, stop. Puf, puf. <laughs> O nie. O nie. O, teraz mnie zabiłeś, nie? To jest mocne. Jakim cudem ty mnie zabiłeś teraz, a ja nie? Sorka za te dwie osoby w, przed chwilą, yy, ale yy, niestety, niestety premiera była za długa. Tak. Puf, puf. No, chodź tu. Typie. Chodź tu do mnie. Typie, wiesz ile to zadaje? <laughs> Co? Dobra.
Y, Dobra. Gotowy? Okej. <laughs> Zabiłem cię kolejny raz. Dobra. Mm. Ja się kryję. Dobra. Ja uciekam. Wanted! Wanted! Ty zabił mnie prawie. Jest. Ja idę na trajna. Hello, Adrian. Duet. Poczekaj, nie. Uwaga. Uważaj, uważaj. Ej, a ty mnie słyszysz, Adrian? Co? Adrian? Adrian? Halo? Adrian? Adrian? Halo? Oj. Nie wiem, co się działo, ale dobra. Słyszałeś chyba przed chwilą, nie? No bo ja gadałem, ale coś mi się popsuło. Jeszcze, jeszcze live'a dziewięć minut. Jeszcze live'a dziewięć minut chcę ci powiedzieć.
Kurde, to nie jest mój koń. Dobra. O nie! Ktoś we mnie chce, chce strzelać. Aha, dobra. To nie mój koń. Dobra. Y o, tu jest mój. Po... Właśnie się na kol koniu wywaliłem. Co? Gdzie? Co? A gdzie? Co? Co? Co mówiłeś? Mówiłeś przed chwilą? Adrian, co mówiłeś? No nie wiem. Co cztery godziny? Co za cztery godziny? Wiem, a ja za... Ej, to możesz oglądać tego live'a jak co. Nie live'a, tylko tego. A gdzie jedziesz? A kiedy przyjdziesz? Ej, to ty będziesz mógł oglądać odcinki, okej? Nie będziesz na odcinka, bo jedziesz, nie? Ale odcinku jeszcze, odcinka zostało jeszcze troszkę. Nie, dobra. Ja się biję z tym. Z jakimś gościem. Z jakimś typem tu. Co? Co tu jest? Gdzie?
Okej, uciekam typowi. Dobra. Mm. Dobra. Dobra, jeszcze piętnaście min- pięć minutek i zmontuję to wszystko i no i dobrze będzie, nie? A chodź na Bronze City. Albo w co? A w co gra? Grasz? Dobra, bo ja... Nie, ja nie, ro... nie robię live'a, tylko odcinek. Ale nie, z, z dwóch części może. To pięć minutek, a tamto też. y, Tamto dziesięć minutek. Okej? No właśnie zrobię już jeszcze cztery minuty mam na to granie, bo ten odcinek dalej trwa. To jest najlepsze. O nie, full server. Nie dołączę. A w co ty grasz? Jak będą chcieli ludzie, to... No ja nie mogę, bo jestem... Ja nie mogę. O. E, dobra, ale... Może jak będą chcieli ludzie, to zrobimy tak, że... Tak. Że ten, że... Kurde, nie wiem. Ja, jaki prywatny serwer?
Najpierw. No jestem. Eee, ty, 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 ty. To muszę wejść z gry i wejść. Kto, kto? Son dołączył. A my jeszcze nagrywamy. Nie, dobra. Już kończymy. Jeszcze dwie minuty. Granie na to... No nie, minuta jeszcze. Pogramy sobie w to w minutkę. Na luzie. I co? Charakter, tak? Pyk. Może bez. No chyba musimy pomału kończyć tego live'a. Tak więc dziękuję bardzo. No i poczekaj, Adrian. Kończymy live'a. Zostało nam jeszcze live'a czterdzieści sekund. Tak więc czterdzieści sekund do końca live'a, no i ja go dam. I trzydzieści sekund jeszcze. No, dobra. Tak więc żegnam. Żegnam, żegnam. Myślę, że się podobał wam odcinek.
Rollie, rollie, rollie with a dapper ranch. I already rollie, rollie, rollie with a dapper ranch. I already got some designer to hold up my pants.